Cześć widzowie, z tej strony Olek, witam was bardzo serdecznie na pierwszej serii konkursu, pierwszego konkursu Polish Touru pięćdziesięciu zawodników, w tym sześciu lub pięciu biało-czerwonych, jeśli się nie mylę, obejrzymy. A jeśli mowa o biało-czerwonych, to Kamil Stoch rozpoczyna pierwszą serię pierwszego konkursu Polish Touru. Kamil Stoch już w powietrzu. Ale z takim skokiem o awans będzie ciężko do drugiej serii. Co prawda, no próba wyśmienita, ale no w kwalifikacjach pokazało, że musiał trochę czekać na awans. Maciek. Ale nasza nadzieja z kotem też gaśnie, choć daleko. Ale jest drugi, no te noty zabrało, no dwa metry dalej skoczył, co prawda od Kamila. Ale mogło być lepiej. Erik Belshaw! Ojej, jej, nieudany konkurs Erika Belshawa. No Polacy może wejdą, ale muszą poczekać, bo to będzie trochę czekania na pewno. Eetu Nousiainen, reprezentant Finlandii, skacze, jakby to powiedzieć, przeciętnie. A teraz reprezentant Japonii. Stoch, przypomnijmy, prowadzi przed kotem po czterech skokach. Czy będzie prowadził po pięciu? Zależy od Rena Nikaido. Nie będzie już prowadził sto. sto trzydzieści i pół Rena Nikaido. Dobry skok. A teraz jest pierwszy z dwóch reprezentantów Kazachstanu, Sabirżan Muminow. Ale skok słaby Muminowa, skoczył dziesięć metrów krócej niż Timi Zajc. <laughs> Tylko to jest Muminowa, nie Zajc. Dobra, wracamy na ziemię, bo wracamy do Wisły, bo wracamy, bo Karl Geiger już się wzbił w powietrze. I daleko szybuje Geiger. Brawo, jest liderem Niemiec sto trzydzieści dwa metry. Może Paweł Wąsek odda lepszy skok niż w kwalifikacjach. W kwalifikacjach słabo. Leć Paweł. No i poleciał dalej. Poleciał dalej, jest trzeci, sto trzydzieści metrów, dobry skok. Sundal był trzeci lub czwarty w kwalifikacjach. Jak to powiedział Igor Błachut lub Michał Korościel, jest, jest kozakiem. I ten skok to potwierdza. Jest kozakiem. Cytując sto trzydzieści dwa i pół metra. Jest obecnie liderem. No Polacy trochę się naczekają na awans. O ile jacyś wejdą ciekawi. Robert Johansson. Oj, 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 nieudanie. Ale tu mamy jeszcze paru takich słabych skoczków, którzy mogą wpuścić Polaków, ale nie muszą. Nie wiem, czy do nich zalicza się Halvor Egner Granerud, ale raczej nie, ale to Granerud ma taką wahającą się formę. Na razie Polacy są ci trzej pod rząd, czyli Wąsek, Stoch, Kot. Reprezentant Austrii z dwunastym numerem startowym Stefan Kraft.
Dobrze, dobrze, dobrze. Był rekordzista tego obiektu przed przebudową. Jest czwarty. No Polacy coraz bardziej spadają, co nas martwi niestety. Ale trochę słabszy skoczków jest, jak na przykład Konstantin Schmidt, który nie zawsze jest w wybornej formie. No i ten skok moje słowa potwierdza, że Schmidt nie zawsze jest w wybornej formie. Anze Lanisek bardzo dobrze skakał. Warunki mech pod narty. Podobno jak w kwalifikacjach. A więc leci Andrzej, wysoko, wysoko, daleko wykorzystał te warunki Andrzej Lanišek. Przeskoczył skocznie pół metra za rozmiar obiektu. Brawo! Lanišek prowadzi, a teraz Ryoyu Kobayashi. Spóźnił lekko wyjście z progu, ale leci dobrze, dobrze, dobrze. Polacy chyba znów mieli pecha z warunkami, tak mi się wydaje. No bo Kot jest dziesiąty, a to dopiero szesnasty skoczek na liście startowej. To on będzie czternasty w kolejce oczekujących. Ale to spokojnie, bo jest na przykład taki Giovanni, który umie puszczy i tam paru zawodników. Jest Deschwanden, no dobra, Deschwanden nie wpuści, bo Deschwanden jest w dobrej formie. Chyba. Albo i nie, albo będzie za kotem, będzie dwunasty, jedenasty. Jest za, no jest za kotem, jak mówiłem. Oto rekordzista skoczni imienia Adama Małysza, Andreas Wellinger. Pamiętny konkurs duetów, tam była bitwa na rekordy i daleko, nienagannie przez cały skok Wellinger. Ale daję mu to dopiero słabą lokatę. Markus Eisenbichler. Bez formy. Bez formy Niemiec. Czy potwierdzi moje słowa Markus Eisenbichler? Potwierdza. Bez formy reprezentant Niemiec. Artti Aigro, reprezentant Estonii. Leci Aigro, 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 Aigro! Ale spóźnione lądowanie. Czy byłaby szansa, że on by przegonił Stocha i Kota? Nie, nie byłaby. Nie. Deschwandena by też nie przegonił. Ale czekamy. Teraz po skoku Wladimira będzie wiadomo, kto jest awansem. A więc Wladimir Zografski. A więc awansem Anze Lanisek. Maciej Kot jedenasty, Kamil dziesiąty, Wąsek dziewiąty. No to policzymy sobie, kto musi skoczyć. Taki raz, dwa, trzy, cztery. Franca też policzę. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kot może mieć lekki problem.
Kot może mieć problem, ale Stoch i Wąsek nie powinni mieć problemu. Jak Państwu czytałem przed chwilą listę ci, tych, co skoczą krócej najprawdopodobniej, to nie powinni mieć problemu. Pius Paszke. Daleko! No to Stoch też raczej wejdzie. On wpuszcza do konkursu, bo tam tutaj mi się myli, Christophera Eriksena Sundalla. Domen Prevc, dwudziesty trzeci numer startowy pierwszej serii pierwszego konkursu Polish Touru. Reprezentant Słowenii wysoko, no ze skokiem, ale, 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 ale wpuszcza Wellingera. No to na pewno już tam, już nie czuję, już naprawdę Polacy tam się na pewno wejdą. Bo nie wiem, czy Franc dobrze skoczy, czy nie. Ale jak już to mają i tak bufor lekki. Tamten wpuścił, Larsen wpuścił Ryoyu Kobayashiego. Czy dobrą formę przywiózł Naoki Nakamura na Polish Tour? Reprezentant Japonii Naoki Nakamura leci, leci, leci Nakamura. No ten skok taki przedziwny, trochę falowały narty. Ale czeka na razie. Na razie czeka, a czy czekać będzie musiał Žiga Jelar? Bo Jelara nie liczyłem, ale Jelarem to różne rzeczy potrafią być i jest za wąskiem. Timi Zajc rozdzielił naszą trójkę Polaków, że już nie jest trzech pod rząd, lecz dwóch. Dobrze to wygląda z perspektywy Zajca, noty mogą być gorsze, no, ale też są dobre. Olek Zniszczoł, reprezentant Polski z Wisły. Potrafi skakać na tym obiekcie. Olek daleko! Jest drugi, sto trzydzieści trzy i pół metra. Brawo! To był bardzo dobry skok Zniszczoła, bardzo dobry. A teraz Vilho Palosaari. Na razie mamy jednego Polaka w serii finałowej. Palosaari, taki przeciętny ten skok. I Markus Müller. Goja chyba liczyłem, że mógłby spaść za Polaków, ale chyba niepotrzebnie, bo Müller to dobry skoczek. Ale możliwe, że spaść. Zobaczymy. Nie. A więc dziesiątkę z awansem. Paweł Wąsek drugi w kolejce oczekujących.
Piąte i szóste miejsce to jest Stocha i Kota miejsce. No czekają cały czas. I se muszą poczekać. Dominik Peter, bo Wąsek będzie pewny raczej awansu. Już wpuszcza ich ten. A zobaczymy, jak skoczy Tate Franz. Czy skoczy dobrze, czy skoczy źle? Nie wiemy. Tate Franz. Tak przeciętnie, jakbym to nazwał. A więc Paweł Wąsek, witamy, jak to mówi się, serdecznie. Witamy serdecznie Wąska. Michael Hajbek. Hajbek. Hajbeka witamy też bardzo serdecznie w konkursie. Ale jest dopiero jedenasty Hajbek. Oto zwycięzca kwalifikacji, Johann André Forfang. Teraz bym musiał dużo dalej niż w kwalifikacjach poszybować Norweg. A i tak dobrze skacze, będzie trzeci lub piąty. Cały czas. Ostatnim awansem, jeśli mi się dobrze zdaje, jest Paweł Wąsek. Jelar czeka, Miller czeka, Stoch, Kot czeka. Kylian Payer, czy ich wpuści Szwajcar? No nie powiedziałbym. Wpuszcza Żygę Jelara. Fat, jak to powiedział jeden komentator T V P Sportu, jeśli się nie mylę, Fajd Arda Ipcioglu. Oczywiście to jest Fatih Arda Ipcioglu. Ja raczej ja tak mówię. Nikomu nie bronię mówić Fight. Ale dwudzieste trzecie miejsce. Czyli wpuszcza no na Müllera. Stoch pierwszy, Kot drugi w kolejce oczekujących, więc może się Polakom upiekło. Czy upiece, upiecze się Laje? Nie. Nie upiekło się Stefanowi. A więc Kamil Stoch, witamy serdecznie. Jak to mówi ją komentatorzy. I leci przed nami Jan Herl. Daleko, dobrze. Stoch cały czas. Kos, e, kos czeka, kot czeka. A kos jedzie. I się już odbił Lovro Kos. Na naszych ekranach reprezentant Słowenii leci dobrze, dobrze, dobrze. I wpuszcza Maćka. A więc Maciek. Deschwanden pierwszy w kolejce oczekujących. Liczymy, że się nie doczeka, bo teraz Dawid Kubacki. Leci nasz reprezentant i dobrze skacze Dawid. Brawo, jest piąty. A więc ostatnim z awansem jest Maciej Kot. Ale Deschwanden raczej wejdzie, tylko zobaczymy z której lokaty. Bo teraz Niko Ketosaho. I to...
Dobrze, chciało się powiedzieć. Piotr Żyła w czołówce był w kwalifikacjach, nasz reprezentant. Był najlepszym z naszych w tych kwalifikacjach. No i teraz też dobrze skacze Piotr. Jest czwarty. Żyła czwarty, Kubacki szósty, Zniszczoł drugi. I potem Wąsek siedemnasty, Stoł dwudziesty i Kot dwudziesty pierwszy. Brawo! Daniel Wasiliew. Zobaczmy reprezentanta Kazachstanu, Danila Wasiliewa, który nawet skacze dobrze. Nawet skacze dobrze i Daniel Wasiliew czeka. Daniel Wasiliew czeka. Domem preł z awansem. Ale to jest przykre, jak Kazach będzie w drugiej serii. No raczej to raczej będzie. Zobaczymy, jak skoczy reszta. Na przykład Lindvik skacze dobrze, choć te lądowanie zostawiło pewnie sporo do życzenia. Na przykład skoczył tyle co Lanišek, ale jest za kotem. Jest za kotem. Za kotem. Za kotem. Zniszczyłem chyba. Nie chyba, tylko na pewno. No to Daniel Huber, lekki błąd po wyjściu z progu, ale on agresyw i wpuszcza Daniela Wasiliewa. No więc Laje czeka. Pierwszy w kolejce oczekujących i może się doczeka Stefan. A czy się doczeka Maksymilian Ortner? Młody, utalentowany Austriak. Pięknie, pięknie skacze Maksymilian. Jest liderem! Jest liderem ex aequo z Anzelanistkiem. Czterech zawodników do zakończenia tych kwalifikacji. Benjamin Estfeld w naszej, nasz, naszym, naszej serii. Trener narodowy został mistrzem świata w Trondheim. Więc polecam zobaczyć odcinek, któryś tam, to była najważniejsza impreza sezonu chyba. Z pierwszego sezonu to tam był około ósmy, dziewiąty odcinek tej serii. A wracając do, do serii Polish Touru, to Daniel Szofenik skacze dobrze, jest piąty. Została dwójka zawodników. Mackenzie Boyd Klaus. No nie. Nie było jeszcze skoku z kamery drona i Michne Aleksandru Szpulber. Skoku z drona jeszcze nie było. To i od to mamy. I za punkt skacze Szpulber. Szpulber z punktami. Eee... Krótko mówiąc, zatkało mnie, ale aż czterech zawod- trzydziestu czterech zawodników obejrzymy w serii finałowej. No ja już mowa o tych zawodnikach. To ruszył pierwszy z nich, czyli Daniel Huber. Ruszył do odrabiania strat. No, ale lądowanie przed sto trzydziestym ona mi ścinać zaczęło trochę grę, ale trudno. Lurokos! Cztery punkty miał nad, przewagi nad Huberem.
Leci, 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 leci. Będzie drugi chyba. Jest liderem, ale o cztery dziesiąte zaledwie. Czas na Johanssona. Kolejna grupa skoczków. Ruszył Johansson wysoko, wysoko i daleko, brawo. No i Paszkę jeszcze z tej punkt grupy, co upadli. Pius Paszkę! Strata chyba miał dwudziestu punktów mniej więcej do Kamila. Życzę powodzenia, no i powodzenia mu już się nie udało, dwa razy upadł. Laje też upadł, ale on już tak wszedł formalnie, nie jako jaki taki szczęśliwy lucky loser. Tylko tak formalnie, trzydziesty po pierwszej serii. No i teraz będzie liderem na pewno. Co robi w serii finałowej Mihnea Aleksandru Szpulber? Tego nikt nie wie. Ale obejrzmy skok reprezentanta Rumunii, Mihnea Aleksandra Szpulbera. Jest piąty, wyprzedza tylko Piusa Paszkę. Ale ład, ale dziękujemy, że się zaprezentował. Czy będziemy dziękować też Danilowi Wasiljewowi? Reprezentant Kazachstanu z punktami. Tego się nie spodziewałem na pewno. I na pewno się nie spodziewałem takiego skoku po Wasiljewie. Brawo! Brawo! Wasiljew jest trzeci, a teraz dwudziesty siódmy będzie jeden punkt do Pucharu Świata. Choć to jest Polish Tour, więc to tam mało ważne. Domen. Daleko, ale czy będzie liderem? Tak jest. Gregor Deschwanden, sto trzydzieści i pół metra. I tak musi skoczyć daleko. Reprezentant Szwajcarii. Leci, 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 ale nie doleciał. A teraz przyszykujmy się po dwudziesty piąty. Po pierwszej serii był pierwszy z sześciu biało-czerwonych w serii finałowej, a więc Maciek Kot! Ojeny! Bez punktów, bez punktów Kot jest ostatni. Kot jest przedostatni. Jasny gwint. No więc nie ma szans na Polish Tour. Na Polish Tour chyba nie. A zobaczmy Kamila. Ale będzie liderem Kamil. Dobry skok. Jest liderem, no szkoda tego kota. To będzie trzydziesty trzeci, ale trudno. Markus Miller, młody talent. Młody talent, jak to można powiedzieć. Przypomnę, w kwalifikacjach, jak mówiłem, pojawił się za Manuela Fettnera. No i pięknie szybuje Markus. sto trzydzieści cztery, brawo! dwudziesty drugi po pierwszej serii w Wiśle był Žiga Jelar.
Dobrze to wygląda, dobrze, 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 ale... To górale na skale. Nie, no dobra, ale słaby skok. dwudziesty pierwszy, Paweł Wąsek! Można powiedzieć, że konkurs Willingen pierwszy, bo ja to nagrywam w niedzielę przed konkursem, więc... Więc wiecie, więc taki można powiedzieć, że Paweł Wąsek, ale tym razem dobrze. Tym razem dobrze, nie jak Willingen, a bardzo ładnie. To to, czy będzie awans do drugiej dziesiątki Pawła Wąska? Zobaczymy. Benjamin Esfeld. No wpuszcza Pawła, wpuszcza Pawła. Mi się wydaje, że będzie za Stochem. Nie, przed Stochem niestety. Dobrze wyglądał Naoki Nakamura. Strata dziewięciu punktów do lidera. Japończyk dobrą formę przygotował na Polish Tour. Daleko, ale z upadkiem. Wąsek w najgorszym wypadku dziewiętnasty, a teraz Michael Hayböck. sto trzydzieści metrów w pierwszej serii, osiemnasty dopiero. Ale ten lot przed sto trzydziestym metrem, albo za, jest drugi. Halvor Egner Granerud. siedemnasty po pierwszej serii. Leci dobrze, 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 ale będzie drugi, mi się wydaje. Tak jest. Cały czas Paweł Wąsek na czele, bo my musiał przekroczyć o pół metra rozmiar obiektu Stefan Kraft. Aby być liderem. Kraft. Ale fatalny konkurs Stefana Krafta. Ale dużo upadków mamy w tym konkursie. piętnasty, a więc po pierwszej serii Ren Nikaido już ruszył. Już się odbił i już walczy, by pokonać Pawła Wąska. Ale go nie pokona. Wąsek duży upgrade i to nas cieszy. Bo będzie piętnasty, będzie w połowie stawki w najgorszym wypadku. A Timizaj będzie... No właśnie, nie wiadomo który. sto trzydzieści jeden i pół metra w pierwszej serii. W drugiej przed sto trzydziestym metrem spadek będzie. Jan Hörl musiałby trzy metry dalej niż w pierwszej serii lądować, by wyprzedzić reprezentanta Polski Wąska, który jest na czele. Ale ląduje przed sto trzydziestym, będzie dziewiąty, szósty. No to Wąsek trzynasty w najgorszym wypadku, a który będzie Karl Geiger, sześć punktów do liderów. Leci Geiger, Geiger. sześć punktów, miał sto trzydzieści siedem i sześć. No niecałe. pięć i pięć dziesiątych. Jeśli się nie mylę, otwieramy dziesiątkę, bo tam było dwóch zawodników, ex aequo Ryoyu i Forfang.
Ryoyu. Ryoyu. Ryoyu bardzo daleko. Chyba będzie nowym liderem. Nie, nie wyprzedza Wąska. pięćdziesiątych zabrakło. Coraz, no to nas bardziej cieszy. No będzie jedenasty w najgorszym wypadku Paweł Wąsek. Zależy jeszcze jak inni skoczą. No od Forfanga. Ale jest liderem, wyprzedza Wąska. Ale jakiś Polak w top ten na pewno będzie, bo teraz Dawid Kubacki. Ale to Dawid będzie w top ten. Dobry lot Dawida, sto trzydzieści trzy metry. Jest nowym liderem. Wąsek się długo nasiedział, a Forfang nie. Wellinger. Bardzo daleko skacze rekordzista obiektu. No Kubacki też się nie nasiedział za długo. Ale może długo, dłużej nasiedzi się Piotrek Żyła. Skoczek z Wisły. Najlepszy w kwalifikacjach z Polaków. A teraz drugi najlepszy po, po pierwszej serii jest nawet za Pawłem Wąskiem. No to Wąsek w top ten. No to top ten dla Wąska. Duży awans. Czy jaki awans zaliczy Christopher Eriksen? Dramatyczny spadek chyba zaliczy. Wellinger walczy o podium. O podium również będzie walczył Daniel Tschofenig. Wysoko. Przeskoczył skocznie Tschofenig. sto trzydzieści cztery i pół jest nowym liderem, ale niewiele, o sześćdziesiąt przed Wellingerem. Ścisk tam będzie mały. Mariusz Lindvik, pierwszy zawodnik, który ma notę powyżej stu czterdziestu, a było takich zawodników czterech. Ale chyba nie będzie, musiałbym rekord wyrównać i to idealnie. Aleksander Zniszczoł! Walczy o podium, walczy o podium! Leć, Olek, leć, leć! Czy będzie, czy będzie liderem? Mamy podium, mamy Polaka na podium w Polish Tourze! A teraz zostało dwóch zawodników, dwóch liderów po pierwszej serii. Anżel Aniszek! Leci niżej od Olka, niżej od Olka, Zniszczoł drugi! W najgorszym wypadku. Lindvik trzeci. Czy Zniszczoł będzie pierwszym liderem Polish Touru? Zobaczmy! Bo do, na górze został tylko Maksymilian Ortner. Tak jest, Aleksander Zniszczoł wygrywa pierwszy konkurs Polish Touru. Polak liderem Polish Touru. Najważniejsza informacja dnia.
To nas cieszy. To jest, to jest radość, jak to mówią. To jest po prostu radość. Ja wam, widzowie, dziękuję za obejrzenie pierwszego cyklu tego Polish Tour, bo jeszcze teraz zostaną nam dwa cykle, czyli Szczyrk, pier- drugi cykl, trzecim cyklem Zakopane. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o łapkę w górę i subskrypcja. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!